Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop. Będzie on przedstawiony w nieco nowej, odświeżonej formule. Mam nadzieję, że się spodoba. Jak zwykle dziękuję za fajne komentarze, za to, że jesteście, subskrybowaliście kanał i dajecie łapeczki w górę. A jaki tutaj aspekt się pojawi nowy, za chwilę się dowiecie. Pierwsza karta jest standardową. To główna energia tygodnia, 7 buław. Kariera i praca, 3 denary. Uczucie to 6 mieczy. Zasoby i przypływy gotówki, tak, 3 miecze. Wyzwanie tygodnia, Królowa Pucharów. Zdrowie to oczywiście świat. Seniorzy 9 buław. No i aspekt, co powinniśmy przepracować w tym tygodniu, to nowość, wędrowiec. Zaczynamy od aspektu siódemeczki buław, która to jest energią tygodnia. Oznacza konflikty, zmagania i obronę własnych praw, obronę przed kimś, przed czymś, osaczenie lub osaczanie. No i tutaj musimy patrzeć na to, że powinniśmy twardo stać przy swoim, by nie zostać zepchniętym w jakiejś kwestii na pobocze. Kariera i praca. Piękna karta budująca. Tutaj mamy 3 denary. Wskazuje przede wszystkim na współpracę, chęć współpracy. Jeśli szukamy pracy, to jest to bardzo dobry czas. Ludzie będą chcieli z nami podejmować właśnie się nowych projektów, nowych wyzwań. Jeśli mamy pracę, czeka nas awans, pochwała. No i ludzie także będą tutaj chcieli coś robić dla nas, co będzie budujące naszą świadomą przyszłość i karierę. Uczucie. 6 mieczy, karta trochę izolacyjna. Dla niektórych będzie to karta na przykład związana z jakąś podróżą, komunikacją z daleka, z niezwykłymi znajomościami, ale z daleka, z oddali w jakimś sensie. Czasem jest to też karta oczywiście izolacji, takiej po prostu. Dla innych może oznaczać zmianę miejsca zamieszkania, podróż, także jakiś aspekt oddalenia czasowy, na przykład konieczny, bo ktoś musi wyjechać, bo on pracuje, czy dostanie pracę jedna z osób, które się kochają. No i tutaj to oddalenie, tak? Czasem jest to w skrajnym przypadku też po prostu odejście, natomiast generalnie jest to jakaś izolacja, ale też i spokój i odnalezienie nowej, lepszej ścieżki na przykład, tak? Nawet lepszej ścieżki komunikacji, bo też jest to karta mówiąca, że idziemy w stronę dobrych czasów mimo wszystko, no ale to jest takie powolne, delikatne, spokojne. Zasoby finansowe. Tutaj mamy aspekt trójeczki mieczy. Czy to jest karta na przypływ? No nie do końca, tak? 3 miecze, no trochę rozczarowanie, tak? Jeżeli czekamy na jakieś pieniądze, może się okazać, że no nie od razu to coś przyjdzie, tak? Ale generalnie te finanse mogą nas trochę rozczarowywać, możemy tak użalać się za przeproszeniem nad sobą, możemy też na przykład dostać nieprzyjemną wiadomość, tak, w związku z finansami.
Na przykład odmowę w związku z jakąś kwestią materialną. Czasową, no ale jednak. Wyzwanie. Królowa Pucharów. Piękna karta. Karta szlachetnej, ciepłej kobiety. Albo ta karta wskazuje na nas, byśmy my okazywali mimo wszystko ciepłą, szlachetną, dobrą energię lub skorzystali z energii kogoś, kto wyjdzie do nas z inicjatywą, bo jest to karta zaproszenia, pomocy, szlachetnego gestu, który należy odczytywać prawidłowo, że jest szczery i intencjonalnie dla nas korzystny, właściwy. Zdróweczko, karta świata, ogólnie karta podsumowanie, dobra karta, bo daje zdrowie, powodzenie, zakończenie jakiegoś cyklu, zakończenie leczenia, wyjście z czegoś. Tutaj trochę karta ruchu oczywiście. Zwróćmy uwagę na lekkie upadki, wypadki, kolizje, troszeczkę tak, egzotyczne choroby. No w końcu jest to karta świata, czyli ekspresji, która może być związana z wirusami i chorobami oryginalnymi mimo wszystko. Natomiast jest to karta podsumowań podróży też w związku ze zdrowiem i dobrej odporności, jeśli nie mamy na przykład kontaktów z tymi niezwykłymi chorobami, czy gdzieś wyjeżdżamy na przykład, tak, to tutaj też czasem karta ostrzega. Ale tak, to jest to karta właśnie podsumowania, przejścia do następnego etapu, spełnienia i ochrony też mimo wszystko. Seniorzy, 9 buław, a więc w tym tygodniu możecie, kochani, mieć problem przez upartego człowieka, upór wewnętrzny, zewnętrzny, ograniczenia, autoagresja, trudne kontakty międzyludzkie lub z jednym człowiekiem. Często jest to niestety męska energia. Uważajmy też na własne humorki mimo wszystko. No i nie bierzmy zbyt wiele na siebie, bo będziemy bardzo niezadowoleni. To jest karta ograniczeń wewnętrznych, zewnętrznych i pracoholików. Też może być problem z waszym pracoholizmem albo pracoholizmem lub ambicją kogoś, kto po prostu będzie was hamował i nawet wpływał toksycznie na wasze otoczenie. Dalej, co powinniśmy przepracować? Wędrowiec. Wędrowiec jest ciekawą energią, bo namawia nas właśnie do przekraczania granic, do pokonywania własnych ograniczeń, do ryzykowania. Tak? Czyli przepracować w sobie trzeba tą dziecięcą radość. Być może jesteśmy zbyt surowi dla siebie i wędrowiec mówi o tym, pozwól sobie na luz, na beztroskę, na podróż, na wycieczkę. Pozwól sobie być też dzieckiem, tak? Pomimo, że możesz mieć tyle i tyle lat, ale w głębi jesteś i zawsze będziesz tym dzieckiem i karta o tym nam bardzo fajnie przypomina. Tak więc pomyślcie o tym, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. Biegniemy do zodiakalnych skorpionów.
Witam serdecznie, drogie skorpiony. Zapraszam, kochane skorpionki, tutaj na horoskop tygodniowy. Będzie nieco odświeżony. Mam nadzieję, że się spodoba. Liczę na to w głębi oczywiście. Dziękuję za dotychczasowe fajne komentarze, za cudowną energię i za to, że jesteście. A główna energia tygodnia, bo ona nie została tutaj zmieniona akurat, to 8 denarów. Kariera i praca, wędrowiec. Uczucie to 9 pucharów. Zasoby finansowe oraz ewentualne przypływy gotówki to król buław. Wyzwania to as buław. Zdróweczko as pucharowy. Seniorzy drzewo życia oraz co powinnam, powinienem przepracować w tym tygodniu giermek pucharowy. Aspekt pierwszy to energia tygodnia, wskazuje na pracę, po prostu będzie to tydzień mozolny, powtarzalny, oparty na konkretnych strukturach, które znamy, które są bezpieczne i tylko poprzez pracę nad sobą, nad różnymi aspektami możemy zapanować, tak? Tutaj w tej karcie nie ryzykujemy, w tej karcie raczej kierujemy się tym, co znamy, co jest schematyczne, ale to będzie czas po prostu pracy, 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 obowiązków. Po prostu. Praca i kariera, z kolei wędrowiec, aspekt doświadczeń. Sama praca i kariera może wymagać od nas podejmowania ryzykownych działań, tak, sama praca i kariera. To jest też tak, że możemy na przykład, jak szukamy pracy, wędrowiec, bo chodzi, a dobra, wyślę tu i tu te CV, zobaczę, a to takie podejście raz kozie śmierć, zobaczę sobie, najwyżej długo tam nie popracuję, tak? I wędrowiec raczej lekko podchodzi, on doświadcza, on poznaje, karta podróży, spontanicznych decyzji, lekkości bytu. Jeśli mamy pracę, także możemy podchodzić do niej w jakimś sensie beztrosko. Może nas czekać podróż oczywiście służbowa lub nowe doświadczenie pracy. Na przykład możemy, mając pracę, podjąć jakąś jeszcze inną, dodatkową i sobie tak zaryzykować, zobaczyć, co z tego po prostu wyniknie. Uczucia. 9 pucharów, karta tutaj zaproszeń, uroczystości, zabawy. Jeśli szukamy miłości, to raczej czas frywolności, lekkości, hedonizmu. Natomiast jeśli mamy kogoś, będziemy się też dobrze bawić, cieszyć. Możemy się bawić we dwoje, możemy gdzieś iść na uroczystość, zabawę i będzie to czas po prostu czerpania przyjemności z miłości. Dalej, zasoby i przypływy gotówki. W tej karcie są możliwe przypływy gotówki. Król Buław jest specyficzną kartą, bo jest to karta instytucji lub osoby, od której też może zależeć na przykład ten przypływ. Może być to urzędnik na przykład, a więc jeśli zdyscyplinujemy się, zadziałamy, wykażemy też niczym król buław, jesteśmy w stanie coś zdobyć, uzyskać. Tak więc przypływy gotówki możliwe, ale też i wielka dyscyplina, siła woli, determinacja.
Wyzwanie. Wyzwanie tygodnia to as buław, który wskazuje przede wszystkim na nowe energie, więc możemy nie być gotowi na nowe aspekty. O, nagle coś wyskoczyło, o, nowa postać, o, nowa osoba właśnie, o, nowa idea, nowa energia, o nowe wiadomości, które zmieniają całkowicie jakiś konkretny plan. A więc to może być wyzwaniem, bo będziemy musieli gwałtownie przestawić się na nowe tory, czy zwrócić uwagę na jakąś konkretną osobę. Zdrowie. Aspekt asa pucharów wskazuje na to, że powinniśmy w energii sobie tutaj no, zwrócić przede wszystkim też uwagę na nowości. Tak, nowy sposób leczenia, nowe możliwości, nowe leki, nowy lekarz może nas też tutaj spotkać. To też taka nowość, taka na przykład spodziewamy się, że przyjmie nas konkretny lekarz, a przychodzimy, okazuje się, że zupełnie jest inny. Nowa energia, nowe możliwości. As pucharowy, uważajmy na układ hormonalny, moczowo-płciowy, nerki, karta macierzyństwa. No i właśnie jakieś nowości, która bardzo pozytywnie wpływa na naszą tutaj kwestię zdrowotną. Może być też nowy pomysł po prostu na to, jak nas ktoś będzie leczył lub my wpadniemy na jakąś ideę, która będzie niczym złoty, święty graal, kluczową, przełomową dla naszego stanu zdrowia, bo będzie pozytywna. Seniorzy. Specyficzną kartę mają, to jest karta 79 w tarocie, drzewo życia. Mówi, że cokolwiek dzieje się, dzieje się dobrze, no bo jest zgodne z naszym planem duszy. Obojętnie, czy się zgadzamy z tym, czy nie, w jakimś sensie no, jesteśmy trochę poddani pod pewne zależności. No i albo korzystamy z tych pozytywnych aspektów, bo nie zawsze to jest takie oczywiste, nie każdy w jakimś sensie cieszy się nawet z tego, co ma. Albo będziemy też na przykład w drugą stronę doświadczać negatywów i będziemy niestety użalać się nad sobą, tkwić w bólu, cierpieniu. Zamiast szukać rozwiązań, to jednak będziemy woleli być w smutku. No, karta mówi o docenianiu tego, co mamy, cieszeniu się z tego, celebrowaniu, ale jeśli jest negatywnie, to starajmy się też zmieniać swoje nastawienie, bo ono też może wpływać na to, jak możemy pewne rzeczy ewentualnie w ramach planu duszy edytować. Tak? Najtrudniejszy jest ten smutek, żal, rozczarowanie, które naprawdę obniża naszą energetykę. No i aspekt oczywiście, co powinniśmy przerobić w naszej duszy, w naszej energii na ten czas. Giermek pucharowy. Może chodzić o aspekt dzieci, dziecka, po prostu o energię serdeczności. Może powinniśmy być bardziej otwarci do ludzi, ciepli i może powinniśmy kogoś zaprosić, bo ten giermek to jest taki fajny, u Ridera Waite'a jest giermek z pucharem.
Giermek, który przychodzi do nas, prawda? Albo chodzi o nas, że powinniśmy kogoś zaprosić i to jest do przepracowania, bo ktoś na nas czeka, albo powinniśmy właśnie przyjąć kogoś poprzez to, że zgadzamy się na jakieś zaproszenie, dobrą intencję i to po prostu odwzajemnić. To, co zrobicie, to wasza sprawa, ale pamiętajcie, fajnie karty podpowiadają pewne kwestie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. Idziemy do strzelców zodiakalnych. Witam serdecznie, drogie strzelce. Idziemy do Was. Zobaczmy, jak ułoży się dla Was horoskop tygodniowy w nowej, zmienionej formule i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dziękuję za dotychczasowe komentarze, za to, że jesteście. Już patrzymy, jak karty ułożą się dla Was. Główna energia tygodnia została jeszcze niezmieniona. Jest to As mieczy. Kariera, praca, słońce, uczucie ogólnie, karta świata, zasoby i ewentualne przypływy gotówki 10 buław, aspekt wyzwań kapłan, zdrowie królowa pucharów, seniorzy księżyc. No i co powinienem przerobić teraz na ten czas w energii, to trzy miecze. No i zaczynamy od karty mieczowatej, od asa mieczy. Energia tygodnia mówi o nowych aspektach. Możemy w tym tygodniu podpisać nowe umowy. W ogóle mogą być umowy tutaj istotne, litera prawa, urzędy, aspekt formalny, jak zdrowotny, także może wchodzić w grę. Tak czy owak, pilnujmy formalności i starajmy się dokonywać racjonalnych wyborów. Praca, kariera, tak, karta słońca, piękna energia, wykorzystajmy jej potencjał, bowiem mówi, że spotka nas powodzenie, szczęście, warto się pokazać, wykazać, karta zodiakalnego lwa, a więc dumy, szybkości w myśleniu, szybkości w działaniu, autoprezentacji. No i tutaj generalnie jesteśmy w stanie zabłysnąć, czy mamy pracę, czy też nie. Działajmy i dajmy z siebie wszystko, bo sukces, awans jest w zasięgu ręki. Uczucie, karta świata. Jeśli szukamy miłości, możemy znaleźć ją bardzo daleko albo podczas podróży lub właśnie w jakimś ruchu, będąc kogoś zapoznamy. Jest to też karta po prostu internetowych znajomości, które mogą być oryginalne. Jeśli mamy kogoś, możemy planować podróż, zmianę miejsca zamieszkania. W skrajnych przypadkach świat czasami mówi o pójściu w zupełnie inną stronę tych dwóch stron, bo jakby no jest to pójście, każdy do swojego świata wraca, tak, w jakimś sensie, ale generalnie jest to też karta podsumowań, ślubu i powodzenia, tak. Wszystko zależy, w jakim wy konkretnie punkcie się znajdziecie i znajdujecie tak naprawdę. Finanse, zasoby i ewentualne przypływy. No, tutaj uważajmy, bo na razie przypływów może gwałtownych nie być.
Jest to kategoria w energii, która mówi o właśnie przytłoczeniu finansami, sytuacją. Nie bierzmy kredytów, nie bierzmy dodatkowych zobowiązań i tak jest to zbyt duży ciężar. Psychiczny, fizyczny, sytuacyjny. Wyzwanie, kapłan. Wyzwanie może być cierpliwość i wiara oraz pokora. Także może być dla nas wyzwaniem to, aby pójść po poradę do kogoś, kto ma większą wiedzę w jakiejś kwestii. Zdróweczko, królowa pucharów, karta wskazująca na ciepłą, miłą kobietę, która może nam coś powiedzieć, wskazać. Karta pomocy, karta energii, która jest szlachetna, dobra rada, dobre rozwiązania. No i tutaj zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, piersi, jajniki, troszkę podwójne mimo wszystko narządy. No i tutaj na przepływ wody w organizmie, czyli na wodę, jak się nawadniamy, tak, no jest to dosyć istotne. Karta też może wskazywać na to, byśmy na przykład zrobili okresowe badania, czy w ogóle zrobili badania. Natomiast jest to karta bardzo dobra, będziemy czuć się zaopiekowani i możemy mieć w ogóle dobre samopoczucie, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Dalej, energia seniorów wskazuje na księżyc. Seniorzy w karcie księżyca mogą nie być pewni, co jest prawdą, co fałszem. Jest to karta iluzji, kłamstwa, ukrytych zamiarów kogoś, wilk w owczej skórze. Uważajcie na ocenę danej sytuacji osoby, bowiem powierzchowny osąd może doprowadzić Was do jakichś czasowych kłopotów lub fałszywego wyboru. Tutaj no, w jakimś sensie nie możecie też wpadać ze skrajności w skrajność, bowiem to też może być niewskazane. Uważajcie na wykorzystanie przy tej karcie czy oszustwa. No i aspekt, co powinniśmy przepracować w tym tygodniu, trzy miecze. Trzy miecze to stary ból, rany, które no, nie do końca mogą się zabliźnić lub które my sami rozdrapujemy. Jakiś żal, który pielęgnujemy w sobie, a który już powinien nas gdzieś tam nie obchodzić, brzydko mówiąc. Po prostu powinniśmy coś odrzucić, zostawić i przestać użalać się nad jakąś kwestią, nad jakimiś słowami. Może być tak, że ktoś nam coś powie, coś powróci i my będziemy to właśnie rozgrzebywać mentalnie, żyjąc w żalu, bólu, rozpaczy, a to nie jest nam potrzebne. To powinniśmy odciąć, odrzucić i powstać z kolan, zacząć działać w zupełnie inny sposób, by nie cierpieć. To cierpienie nie jest Wam do niczego potrzebne. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej, kochani.